Dzień dobry. Tak jak obiecałem, jesteśmy w kwaterze Prince'a młodego. No i to był zrobiony zabieg Hasconem plus Molistarem. Jak na razie nie widać nowych przyrostów. Pojedyncze listki, ale to już powoli zaczyna kończyć wzrost. Jeżeli zauważę, że z powrotem zaczynają się pojawiać zielone liście, będzie trzeba zrobić drugą dawkę, ale to nie wcześniej niż 2 tygodnie od pierwszego zabiegu. Co do tej mieszaniny nie jestem w stanie powiedzieć, czy on rzeczywiście będzie ograniczał wielkość naszych owoców, czy to tylko taki dodatkowy efekt. Hascon Molistar uwstecznia azot na około 2 tygodnie, czyli drzewo nie widzi tego azotu i po prostu nie rośnie. Ale z tego co wiadomo, azot nie jest plonotwórczy, tylko potas i fosfor. No także nie wiem, jak to się odnieść do tego, bo żeby gonić owoce, potrzebny jest fosfor, potas i wtedy to jabłko przyrasta na wielkości. Tak jak zrobiłem to w Gali. A tutaj no zobaczymy. W tamtym roku też robiłem taki zabieg i jabłko było drobne, ale co było powodem? Czy ten zabieg, czy uprawa mechaniczna, czy taki rok? Nie wiem, nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć. Uprawa mechaniczna cały czas jest robiona systematycznie. Widać czarna ziemia, wilgoci dużo. Dopadało ostatnio znów 25 mm. Przez ostatnie 2 tygodnie 70 mm, czyli tu wody jest dopompowane do oporu. Nawożenie posypowe azotu w tym sadzie już jest zakończone. Była jedna dawka wczesną wiosną i koniec. I nic tu więcej nie daje, żeby nie pobudzać wzrostu. Nawet ograniczyłem stosowanie aminokwasów roślinnych do pół litra na hektar, żeby ten wzrost jak najszybciej zakończyć, żeby to zdrewniało. A jeżeli nam rosną, mamy nowe przyrosty, tak jak tu, jest to konkurencja o wapń z owocami. I to jest bardzo, bardzo groźne. Także no, taki Hascon Molistarem plus Hasconem daje nam bardzo dużo pozytywnych aspektów. A przy okazji może i będzie ograniczał troszeczkę wzrost, ale na razie nic nie jestem w stanie powiedzieć.
No i tak to wygląda. Tu w tej kwaterze plonowanie jest na średnim poziomie. Nie jest go za dużo. I tu jest już, przechodzimy w starszego Prince'a. Jest go zdecydowanie mniej, ale jest. Ale jest, coś się urwie. Jabłko już zaczyna nabierać koloru pasków. Zrobiony był teraz zabieg ostatni już kalboronem i przechodzimy na chlorek wapnia. Zaczynam od 6 kg co 10 dni systematycznie i co jakiś czas dokładam do chlorku wapnia kaptan. Ale to wszystko trzeba umieć zmieszać. Najpierw musimy zakwasić wodę, potem sypiemy kaptan i na koniec chlorek wapnia. Jeżeli wsypiemy chlorek wapnia i potem kaptan, to ten chlorek wapnia nie puści nam kaptanu i ten kaptan po prostu się nie rozpuści. Także kolejność mieszania też jest bardzo dobra. No i pilnować pH wody, żeby to około 6 było. Zwójki, owocówka, jabłkóweczka. Trzeba pilnować. Zakończyło się definitywnie pierwszy lot i zaraz będzie drugi. Te upały troszeczkę nam hamują, bo owocówka nie lubi takich wysokich temperatur. 32 stopnie to ona już przestaje w ogóle latać i mamy tego teraz właśnie efekty, że pułapki są czyste. No i co? Teraz tylko pilnować tego wapnia, dobrze nasycić to jabłko. No i potem cieszyć się plonem, no ale z tego sadu za dużych plonów też chyba nie będzie. Nie jestem w stanie powiedzieć. To jeszcze trzeba poczekać. No jak widać na załączonym filmie szału tu nie ma. Szału tu nie ma, zresztą wszędzie jest to samo. Rubinstar wygląda dużo, dużo gorzej pod względem owocowania. Przejdziemy jeszcze w górkę, także to nie ma różnicy, czy dół, czy górka. Po prostu w zimę te drzewa zostały uszkodzone, podstawy pąków, był duży obsyp, słabe kwitnienie i to wszystko. Klimat dla Jonagolda widać w Polsce nie jest za bardzo łaskawy, no ale co zrobić? Nasadziliśmy tych sadów na stanowiskach, gdzie często ten sad nie powinien rosnąć. No i teraz zbieramy tego efekty. Wyrwać nie wyrwiemy, bo to są zbyt duże koszty.
I tak każdy się łudzi, że każdy rok będzie lepszy, będzie więcej tych jabłek, a to jest z roku na rok jest coraz gorzej. No, jesteśmy na górce, także to samo planowanie jest to samo. No i tutaj mi zależy na wyprodukowaniu owoców Prinsa do 8,5. Nikt nie lubi przerostów. Kiedyś czym większe, tym lepsze. Jak to się wszystko zmieniło. A teraz średniaki. Średniaki, mniejszy towar. No i tak, wymagają od nas coraz więcej. Jabłko czyste, bez pozostałości. Tylko nikt nam za to nie płaci. Nikt nam za to nie płaci i coraz więcej sadowników pryska zbędne minimum i sypią na przemysł. Bo to już jest drugi czy trzeci rok, że na jesieni opłaci się wysypać, niż trzymać w chłodni i potem za niewiele wyższe pieniądze sprzedajemy ekstra. Także to jest troszeczkę bez sensu. No i widać założenie pąków. No co z tego, jak on zakłada pąki, a potem i tak nie owocuje. Niby jest wszystko zakończone pąkiem kwiatowym, a na wiosnę się okazuje, że to wszystko liściówka jest.